Witam wszystkich na krótkiej dogrywce do vloga. Mianowicie zauważyłem tutaj jakieś dziwne zwierzę. Siedzi na drzewie, a mianowicie jest to piękna wiewiórka. Także troszkę przyrody. Kompletnie się mnie nie boi. Ogólnie mnie zwierzęta lubią, ale dzika wiewiórka. O, skubie sobie jakieś orzeszki. Kompletnie się nie boi. To jakieś jest 2 metry ode mnie na drzewie. Nie wiem, czy ją dobrze widzicie. No jest przede mną. No kurczę. Także jak coś, to nazwijmy to vlogiem przyrodniczym. Jesienna wiewiórka. <laughs> W dodatku jakaś przyjazna. Kurczę, że nie wziąłem orzechów z domu. Jak coś, to przyjdę tutaj później z orzechami, może jeszcze tu będzie. Coś tam sobie wcina. Zrobię jej zdjęcia w przybliżeniu. Wrzucę na Facebooka, na fanpage Crazy Wizarda. No ale przyjazna wiewiórka. Kompletnie ją nie rusza. Jestem pod nią. <laughs> Ale fajna. Dobra, widzimy się na kolejnym vlogu, mordki. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Crazy Wizard Pyro.